Siema, wito. Wtorek, 24 września. Pokazuję wam maluchy. Udało mi się je na chwilkę dostrzec przed snem. Spójrzcie. Otóż i one. No jak widać, podrosły. Na tą chwilę mają około 1,5 tygodnia. Dostały troszkę planktonu. Teraz wygrzebują resztę, która gdzieś tam się jeszcze porozpływała po zbiorniku. No i cóż, powiem Wam, że no ciężko mi je tutaj nagrać, dlatego korzystam z takiej okazji, że przy siedzeniu sobie tutaj mogłem je przez chwilę dostrzec i nakręcić ten materiał dla Was. No jak widzicie, mają się chyba świetnie. Na pewno mają mnóstwo prywatności, bo spójrzcie, jak wam tego nie chciał pokazać, to są osłonięci z każdej strony, dlatego trzeba szukać dobrego miejsca, aby je uchwycić poza jakoś tych roślin. No niestety nie siądę sobie jak normalnie ze statywem przed zbiornikiem, bo byśmy ich nie zobaczyli, znaczy wy. Może teraz skoro je zobaczyliście troszeczkę, to sobie dam tak na luzie. Tak to może skierujemy. No w sumie to jest ich dom, także macie wjazd na ich centralny wejście do swojego domku, które tam mają. Co mogę o nim powiedzieć więcej? Karmię tutaj dorosłe jeszcze przed snem. Już taki ostatni raz, tak jest koło tam przed ich snem, koło 20. Dostałem Artemię i powiem Wam, że samiec jest taki kurde dość twardoręki. Tu wam troszkę pokażę ich przy szybie. Teraz tu z tatą świrują. Samiec jest twardoręki, zagania samicę po ten liść anubiasa. To jest ich wejście dokładnie. To jest wejście do ich tam noclegowni, którą mają. Zaganiają, nie pozwala jej wypłynąć. Tam ogólnie nocują maluchy, tam wpływają, ale nie wiem, czy one nocują gdzieś na żwirku, czy gdzieś na jakichś liściach. Wiem, że w ciągu dnia czasami widzę ich, że bujają się na tych liściach od hydrofilii polyspermy, jak na hamakach. To często zauważyłem. Też zauważyłem, że coraz częściej oddalają się te maluchy od rodziców, co wróży tym, że część z nich mogła paść jednak łupem tych kirysów. No ale z drugiej strony ta swoboda, jaką tutaj mają, na pewno dobrze na nich działa.
Poczuły się na pewno takie pewniejsze siebie. Rodzice już nie są im tacy niezbędni, ale jak widzicie, chmarka, jednak ten plankton jeszcze się unosi. Chmarka sobie jakoś żeruje. Ciężko mi je doliczyć, ale no jak widzicie są. Nie zawsze się trzymają razem. Potrafią się już rozpływać po całym zbiorniku. Wczoraj przed snem, tak się mniej więcej orientujecie, ale przypomnę, o 22 gasi mi się tutaj światło. Już w prawym górnym rogu, już nie będę zmieniał statywu na drugą stronę, ale jeden mi się zawieruszył maluch przed samym zaśnięciem. Już wszystkie były w tym. Myślałem, że może jakiś to grubszy odchod, jakieś grubsze odchody, nie wiem, od kirysa czy od kogoś. Patrzę, to maluch, tak mniej więcej na wysokości połowy zbiornika, na dole kirysy i zaniemarł praktycznie tam, tak jak mówię, połowa 10 cm od dna ten mały barwniaczek i nie wiedział, co ma zrobić. Podejrzewam, że jakby był przy dnie, mógłby zostać wciągnięty przez kirysa, bo tak się przyglądałem jemu i temu kirysowi, no to faktycznie jeszcze jakby tą się skusił, to mógłby go raczej połknąć. Jeszcze aż takie duże nie są. No ale jakoś no radzą sobie. Ja jestem zadowolony. Naprawdę fajny widok, tak pasą się w tej trawie jak na łące. Nie wiem, co się z tym małym stało. Nie chciałem już tam interweniować, już zresztą było późno, było przed 22 praktycznie, parę minut. W sumie co miałbym z nim zrobić? Nie wiem, co, w sitko go złapać, czy tą pipetą go wciągnąć i gdzieś tam ulokować, więc zostawiłem go samego sobie. Nie wiem, czy sobie on przeżył, czy nie. No nie będę w to wnikał, zaprzątnął sobie głowy, jak już wspominałem wcześniej. Nie jest moim celem odchować tutaj wszystko. Ma mi się tutaj jakieś tam, znaczy chciałbym, zadowoli mnie po prostu jakieś tam 10 sztuk tego mojego odchowku swojego, no żeby mieć tą swoją, tego swojego barwniaka już tam później w dużym zbiorniku dorosłego. Myślę, że to mnie satysfakcjonuje. Zresztą mam takiego kolegę, który powoli się tym zaraża. Jeszcze nie ma oczywiście zgody żony na założenie zbiornika, ale może się mu uda. Tak więc na pewno jeśli mu się jakoś tam uda wystartować ze zbiornikiem i nabyć jakiś zbiornik, no to myślę, że też bym mu parę rybek sprezentował. No ale oczywiście ja nie będę tam nikogo naciskał. Nie ma można nikogo do akwarystyki na siłę jakoś tam przymuszać. Albo to kogoś kręci, albo to nie kręci. Takie zaobserwowanie sobie zbiornika, że o, ładnie akwarium masz w domu, kolorowo, jakie rybki fajne, no to to jest tylko na chwilę zachwyt, ale wiadomo, że później przychodzą nasze akwarystyczne obowiązki, Jakieś tam przycinki, jakieś tam podmiany wody, czy tam ściąganie kup z dna, wyciąganie liści zgniłych. Wiadomo, nie każdemu się to chce i niektórzy nawet trafiłem się z takimi opiniami, że z tego właśnie względu likwidują akwaria, bo nie mają na nie czasu. Nie wiem, <laughs> nie wiem ile trzeba mieć tych akwariów, żeby nie mieć na nie czasu. Jeśli ktoś posiada jeden zbiornik, to dla mnie się wydaje, że to jest tygodniowo praktycznie 15 minut roboty i jest po robocie. Także jak ktoś nie ma czasu raz w tygodniu siąść na 15, niech nawet będzie pół godziny przed tym zbiornikiem i sobie go jakoś doprowadzić w miarę do jakiegoś porządku, czyli tą podmiankę zrobić i mniej więcej tym wężem ściągnąć jakiś syf, no to jeśli to jest dla kogoś za dużo, no to faktycznie to hobby, akwarystyka nie jest dla takiej osoby. Dlatego też się nikogo nie namawia. Ja oczywiście, jeśli ktoś tutaj z mojego otoczenia chciałby właśnie zająć się tym hobby, no chętnie pomogę, zawsze to lubiłem robić, to też mi jakoś tam przyjemność sprawia. A że wiedzę jakąś się tam ma i jakieś doświadczenie też się posiada, więc lepsza taka pomoc niż samemu popełniać jakieś tam drobne błędy na początku. No dobra, jak widzicie, barwniaczki śmigają. No i super, i super. Czekam tak, nie wiem. Jestem ciekawy, jakie będą wielkości za miesiąc, bo jak mówiłem, czeka tutaj kolejna para na próbę sobie rozmnożenia. No ale niestety, no jak wiecie, tych barwniaczków nie ma na tyle i trzeba na razie cieszyć się tym, co jest, czyli tymi barwniakami. Już mam troszkę taki pomysł, gdzie bym je mógł ulokować, aby troszkę podrosły, przynajmniej na jakiś czas. Mianowicie trafiam tam, gdzie trafia wszystko, co jest młode i co mi nie pasuje gdzieś, no to trafia do 54. Do tych mieczyków jeszcze ich tam kilka jest i jeszcze tam są gupole. No zobaczę, jakby na siebie reagowały. Bo troszkę mi szkoda tych pielęgnic, które się tam produkują w głównym zbiorniku, a jakoś nie mogą sobie zorganizować się dobrze tego tarła i już właśnie była tam jedna ikra, która została zjedzona. Wczoraj powstała druga ikra, której już teraz praktycznie 10 minut temu przyszłem właśnie z dołu z salonu i tej ikry już połowy nie ma, chociaż samica tam pilnuje. Dlatego no, chciałbym im dać tutaj szansę.
Oczywiście nie będę tego popędzał, nie będę tych rybek też na siłę do tej 54 wkładał, jeśli zobaczę, że tutaj się w miarę ogarniają i jakby miały dać do 54 i miałyby się tam zbytnio przeganiać, no to oczywiście to musiałoby poczekać. Ale może tak będzie, że będą szybko rosły, jeśli będę je dobrze karmił, a na pewno będę, to myślę, że w tej 84 też w miarę szybko będą wzrastać i może prędzej trafią stąd od razu do głównego zbiornika niż do 54. No dobra, to nie ma co przynudzać o takich planach na przyszłość co do nich. Oczywiście do rodziców nie mam nic do zarzucenia. Nadal sobie tutaj radzą z tą obsadą kirysów. Maluchy już gdzieś tam zniknęły. Także pojawiają się tak znienacka jak mgła, wypadają jak mgła i znikają równie szybko jak się pojawiły. No widzieliście, jeszcze tam jakiś się maluch kręci. Jestem bardzo ciekawy, jak one tam sobie nocują. No ale nie dowiem się tego, musiałbym chyba tam jakąś kamerę zamontować i zrobić im takiego małego Big Brothera w tym akwarium, żeby wiedzieć. A tak, no niestety. <clears throat> Pozostała mi tylko taka obserwacja, jaka jest. Dobra, dziękuję Wam, <clears throat> bo mi chrypa już łapie za uwagę, za obejrzenie materiału. Jak widzicie, maluchy sobie jakoś radzą. Żyją, są tu nadal. No i cóż, myślę, że troszkę później Wam pokażę. Nie będę Was przynudzał tymi barwniaczkami. Niech sobie troszkę podrosną. I wtedy myślę, że też coś nakręcę i Wam to jeszcze raz pokażę. No dobra, to dziękuję i do następnego filmu. Zapraszam serdecznie. Wito, hej.